Cześć. Pewnie wielu z Was nie spodziewało się takiego filmiku, lecz trzeba to powiedzieć. Przez ostatnie 6 lat udawałem postać, którą nie byłem i mam nadzieję, że teraz poznacie mnie takim, jakim jestem. Mam nadzieję, że moje filmy Wam się spodobają i to, że przez tyle lat udawałem, nie zmieni Waszego podejścia do mnie. Przez ostatnie 6 lat wyzywałem, poniżałem i nie szanowałem swoich przeciwników w grze FIFA. Od teraz wszystko się zmieni, od teraz będę dla nich milszy. Od teraz gra będzie mi sprawiała przyjemność. Mam nadzieję, że będziecie ze mną.
That's my best friend. That's my best friend.
Stoi za moją dawną przemianą i powrotu do mojego starego ja, zanim jeszcze zostałem youtuberem Kamykiem. Było to wystąpienie w Dzień Dobry TVN pewnego celebryty, który wrócił do starego ja. Ja też postanowiłem to zrobić. Mam nadzieję, że rozstanie z moim starym, złym ja nie będzie dla was szokiem. Wiem, że paru osobom się to podobało, jednak sporej większości nie podobała się tamta postać, którą kreowałem. Od dziś tylko prawdziwe materiały. Od dziś tylko uśmiech na twarzy. Od dziś piękne akcje i bramki i kanał, na który chętnie wrócicie po pracy, szkole. Chciałbym tylko napomknąć, że jeżeli lubisz takie materiały, to bardzo miło będzie mi, gdy zostawisz subskrypcję czy inną łapkę. Naprawdę pokażcie wasze wsparcie. Teraz chciałbym, żebyście poznali mój skład, moich zawodników oraz to, czym będziemy grać. Zapraszam. Bardzo miło ze strony Państwa od EA, że przesłali mi paczkę powitalną. Mogę ją otworzyć i dostać pełno dobrych zawodników. Ale heca, mamy 10 paczek do odebrania darmowych od EA. Ciekawe, co w nich trafimy. Na pewno będziemy mieli bardzo dobry skład, żeby rozpocząć naszą przygodę z FIFA Ultimate Team 2020. Zobaczmy, jakiegoż to piłkarza, który występuje na realnych boiskach, znajdziemy w paczce numer 1. W tym momencie paczka się otwiera. Jest szansa na dobrego zawodnika. Jest to Marcal z Brazylii. Dodatkowo mamy w paczce Anglika z Interu oraz Hiszpana z Liverpoolu. Jest to świetna paczka. Świetne trafy w pierwszej paczce, na pewno nasz skład zostanie mocno wzmocniony. Czas zobaczyć, co będzie w paczce numer 2.
Znowu szansa na świetnego piłkarza. Zobaczmy, kto to będzie. Escudero, lewy obrońca. Zawodnik Sewilli. Bardzo świetny traf. Zobaczmy, kto jest jeszcze w środku. Mamy Fedala oraz Konę. Bardzo dobre trafy, które pomogą mi odnosić zwycięstwa. Przed nami paczka, gdzie będą sami prawdziwi piłkarze, którzy biegają po realnych boiskach naprawdę. Zobaczmy, kto będzie w środku. Znowu szansa na świetnego piłkarza. Tym razem jest to Piatti. Mamy Polaka, mamy Polaka, ależ uciecha, ależ radość. Przed nami druga paczka z zawodnikami. Ciekawe, czy będzie tak dobra jak pierwsza. Naprawdę cieszyłem się z Kędziory. Może Błaszczykowski tym razem? Zobaczmy. Rincon. Super traf. Dodatkowo mamy wielu piłkarzy, którzy na pewno pomogą nam odnieść sukces na wirtualnej murawie. Ależ dużo tych paczek. EA bardzo mnie lubi. Musi mnie lubić, skoro dostaliśmy tyle powitalnych paczek. Ojej, co to za flary? Oj, super. Wow, mamy zawodnika z Tottenhamu Londyn. Lamela, Argentyńczyk, 80 overalla na prawej pomocy. Świetnie uśmiechnięty. Będzie super. Na pewno jeszcze jedno wzmocnienie będzie w naszym składzie. To już jest pewne. Zobaczmy. Wow, niebieskie flary. A w środku jest środkowy obrońca Andersen. Tak jak ten pisarz. Przepraszam was bardzo, ale prawdopodobnie nie zauważyłem błędu technicznego. Kiedy otwierała się darmowa paczka super od EA, to niestety było bardzo głośno to słychać i mogło mnie nie być słychać. Jeżeli tak było, to mam nadzieję, że nie zostawicie łapki w dół za źle nagrany filmik. Wow, przed nami wypożyczona ikona. To może być świetny zawodnik z dawnych lat. Zobaczmy, kogo takiego będziemy mieli darmowego do wypożyczenia. To będzie świetny traf. Oczywiście flary są białe, bo wtedy trafia się świetną ikonę. Jest to zawodnik z Finlandii. Na SPO jest to Litmanen 90 overall. Świetny pomoc. Ależ świetna paczka powitalna. Tyle dobrego czeka nas w środku. Zobaczmy, jaki zawodnik odwiedzi nasz klub. Może zostanie na dłużej, a może nie. Jest to zawodnik wersji Inform z Kanady. Z Kanady, tak jak i jej jest z Kanady. Więc myślę, że jest to świetny traf. Dawid z Kanady. Zobaczmy, możemy również wypożyczyć podstawową ikonę, która świetnie wzmocni nasz klub. Ależ dużo dobrych zawodników. Ja wybiorę Ronaldinho, ponieważ lubię, kiedy tak mu kica lica. O, a teraz wybór piłkarza od 81 do 83.
Wow, ależ trudny wybór. Mamy Sissoko, który jest świetnym pomocnikiem, ale mamy napastnika, który może strzelać również bramki. To będzie ciężki wybór. Myślę, że Zaha będzie lepszym wyborem, bo jeżeli długo przeczytamy jego imię, to może być Zaha ha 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 ha, co oznacza kupę śmiechu. Resztę paczek zachowam sobie na później, gdyż nie jestem zachłanny. Teraz zwracam się do Was o pomoc. Proszę, pomóżcie mi zrobić skład z zawodników, których widzieliście dzisiaj w openingu. Myślę, że ten bramkarz jest dobry, ale nie mam pewności co do reszty klubu. Z uśmiechem na twarzy żegnam się dzisiaj z Wami. Oby materiał Wam się spodobał, bo jeżeli nie, to będzie mi smutno. Pamiętajcie, jestem fajny. Trzymajcie się. Pa, pa.
Goodbye.